Kilku miesięcy mam zaszczyt prowadzić chór w Montreuil, w moim mieście, w którym mieszkam od 5 lat. I dzisiaj odbył się nasz pierwszy koncert, to był recital z okazji Świąt Bożego Narodzenia pod ratuszem miasta, ze zgodą prezydenta miasta, co dla mnie było ogromnym, ogromnym zaszczytem i myślę, że bardzo fajnie wyszło, wszyscy są bardzo szczęśliwi, mi się kręci w głowie, trochę, znaczy bardzo ze szczęścia, troszeczkę ze stresu, który miałem, dlatego że pomimo tego, że jestem przyzwyczajony do sceny od ponad 25 lat, to po raz pierwszy staję troszeczkę z drugiej strony jako dyrygent chóru, kiedy wiem, że jest setka osób, która na mnie liczy. Było to coś niesamowitego.
Ale Chorus United to nie tylko Michał. To przede wszystkim ludzie, ich pasja i niesamowita więź,